Flame to lekki namiot wyprawowy o niskiej wadze i niewielkich gabarytach. W torbie kompresyjnej znajdziesz tropik z sypialnią, duraluminiowy stelaż składający się z trzech składanych tyczek, aluminiowe szpilki oraz zestaw naprawczy. Aby go rozstawić, wystarczy wprowadzić stelaż do tuneli i rozłożyć, umocować szpilkami do podłoża oraz przypiąć podłogę. Namiot posiada dodatkowo fartuchy śnieżne, które można obciążyć śniegiem lub kamieniami, co przydaje się w trudniejszych warunkach. Główny przedsionek jest otwierany na dwie strony. Sypialnia posiada kieszeń z prawej i lewej strony. Górna część poszycia sypialni wykonana jest z przewiewnej siatki, co w połączeniu z moskitierami na wejściach zapewnia skuteczną wentylację w każdych warunkach. Niska waga i mocna konstrukcja czyni z Flame'a idealne rozwiązanie zarówno na wspinaczkę, jak i rowerową wyprawę.